Szczęść Boże! Witamy Was w kolejnym dniu naszej formacji, naszej wspólnej drogi. Przeszliśmy do piątego tygodnia. Odpowiedzialność za rozwój. Na czym polega rozwój? Czym jest rozwój nasz?
Tutaj będzie bardziej mowa o rozwoju jako o wierze, czyli hmm, rozwój. Jak to wytłumaczyć?
Ja myślę, że rozwojem można byłoby nazwać ciągłe pogłębianie naszej relacji z Panem. Czyli wszystkie działania, które podejmujemy, wszystkie rekolekcje, wszystkie kursy, yy, wszystkie nasze inne działania, które zmierzają do, do pogłębienia tej relacji, można nazwać naszym rozwojem. Musimy sobie uświadomić, że żebyśmy się rozwijali, to musimy na pewno postawić Pana Boga na pierwszym miejscu, czyli wytyczyć sobie ten czytelny kierunek i do tego dążyć. Nie, no mów, nie będzie tak, że ktoś za nas będzie pracował, my będziemy biernymi słuchaczami i no, będziemy przez to wzrastali.
Mhm. Nie.
My musimy włożyć nasze własne ja, naszą własną pracę, nasz własny trud w podjęcie tego celu głównego i wtedy dopiero będziemy mogli mówić o naszym rozwoju. Musimy postawić na nasz rozwój, przede wszystkim nasz, dlatego że jeżeli my sami będziemy się rozwijali, to tak samo będzie wzrastała z nami cała nasza wspólnota.
Znaczy tutaj nie można myśleć w ten sposób, że jesteśmy egoistami i myślimy tylko i wyłącznie o własnym rozwoju, bo tu rozmawiamy o rozwoju duchowym, czyli czymś, co będzie pączkować, będzie promieniować na innych ludzi. Tego się po prostu nie da nie zauważyć i to jest właśnie ten, ten plus jakby zajęcia się w tym wypadku sobą i swoim rozwojem.
Nasz rozwój duchowy jest to nasza bardzo indywidualna sprawa. No, ciężko patrzeć pod takim kątem bardzo egoistycznym na to, dlatego że jeżeli my rozwijamy się duchowo, to wzrasta w nas miłość, a miłość nigdy nie jest egoistyczna, prawdziwa miłość.
Hmm.
Mamy cztery takie główne punkty, które będą odpowiedzialne za nasz rozwój. My dzisiaj zajmiemy się pierwszym z nich, ale pozwólcie, że Wam przekażemy, jakie te cztery punkty są. Na pierwszym miejscu jest postawiona wiara. Na drugim miejscu jest postawiona modlitwa. Trzeci punkt to jest rozeznanie i czwarty punkt to jest praca. W kolejnych spotkaniach po kolei będziemy omawiali te wszystkie punkty, natomiast dzisiaj zajmiemy się wiarą.
Co to jest wiara? Wiara jest naszą odpowiedzią na Bożą propozycję daną w Jezusie. Otwiera nam możliwość przyjęcia zbawienia, ale jest też niezbędna w naszym wzroście. Ona działa przede wszystkim tu na ziemi. W niebie przemieni się w samą miłość. To było dla mnie nowe. Schematycznie postawę wiary, czyli jej przeżywanie, można przedstawić w następujący sposób. I tu znowu.
Wierzę Tobie, czyli Bogu, wierzę Ci, Panie Boże, wierzę w Ciebie, wierzę dzięki Tobie i wierzę dla Ciebie.
I dla Ciebie.
I to są cztery takie charakterystyczne punkty, które no, trzeba u siebie zacząć odnajdywać, a później je coraz bardziej udoskonalać. Pierwszy punkt, wierzę Tobie, Boże. Możemy się powołać na list do Efezjan, trzeci rozdział, dwunasty werset. W nim mamy śmiały przystęp do Ojca z ufnością dzięki wierze w Niego. To jest bardzo mocno podkreślone. Otwieramy siebie, otwieramy nasze wnętrze na, na tą rzeczywistość Bożą, na Jego osobę, na to wszystko, co On nam daje w osobie swojego Syna Jezusa Chrystusa. Czyli musimy być otwarci, musimy być gotowi do tego, żeby przyjąć ten dar wiary, który został w naszych sercach złożony, który my przyjmujemy.
Przede wszystkim ufamy Bogu.
Drugi punkt, wierzę w Ciebie, czyli wierzymy, że Ty istniejesz, że jesteś miłością, że nas prowadzisz. Powołujemy się teraz na list do Hebrajczyków z jedenastego rozdziału, werset szósty b, czyli druga część tego wersetu. Przystępujący bowiem do Boga musi uwierzyć, że Bóg jest i że wynagradza tych, którzy Go szukają. Że Bóg jest, czyli jeżeli wierzymy, że Bóg jest, no to mamy spełniony ten drugi punkt. Pierwszy, wierzymy, yy, wierzymy Bogu. Drugi punkt, wierzymy w Ciebie. Ja myślę, że te dwa punkty się bardzo mocno uzupełniają, bo jeżeli wierzymy Panu Bogu, no to z automatu wierzymy, że On jest. Natomiast może być odwrotnie. Możemy wierzyć w to, że Pan Bóg jest, ale niekoniecznie możemy Mu wierzyć. No w tym momencie mamy też rzecz do przepracowania, bo nasza rzeczywistość niestety może się nie do końca zgadzać czasami z Bożym planem na nasze życie, więc wiemy, że Bóg jest, wierzymy w Niego, ale mamy swoje własne ja i nie wierzymy Jego słowu, które On dla nas przygotował.
Wierzę dzięki Tobie, Boże, czyli w Tobie istnieję, poruszam się, poznaję, kocham. I tutaj jest cytat. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło. Światło życia. To z Jana, werset, rozdział ósmy, werset dwunasty. Podkreślony jest tu aspekt przeżywania, obrazowo mówiąc, goszczę u siebie Boga, który przychodzi.
Takie mistyczne, goszczę u siebie Boga, który przychodzi.
Ja myślę, że jeżeli Panu Bogu wierzymy, jeżeli, jeżeli wierzymy w Niego i wierzymy Mu w to, co On mówi do nas i mamy tą świadomość, że dzięki temu nasza wiara wzrasta, to chyba, nie wiem, czy to jest taki bardzo mistyczny aspekt. No, często na modlitwie ludzie, którzy doświadczali takiej bliższej relacji z Panem Bogiem, mówią, no ja czułem, że Bóg przy mnie stał, że Jezus mnie dotykał, że Jezus mnie gdzieś tam trącił i uzdrowił.
No to właśnie to jest mistyka według mnie.
No dla mnie to jest mistyczne doświadczenie, to jest takie bardzo mocno zakorzenione gdzieś we mnie. Ja przynajmniej tak to odbieram. Coś, co przeżywam bardzo, bardzo indywidualnie. Natomiast tutaj no, bardzo często jest to takie wspólnotowe doświadczanie obecności Bożej. Ale można to nazwać też oczywiście mistyką pewnie.
Dlaczego wspólnotowa? Przecież wielu mistyków przeżywało sam na sam y, relacje z Bogiem.
Ale nie, ja mówię o tym, co, co mówiłem, że na przykład na modlitwie o uzdrowienie to jest bardzo wspólnotowe doświadczenie Bożej obecności. Czwarty punkt. Wierzę dla Ciebie, Boże. Czyli jesteś motywacją mojego życia. Dla Ciebie robię wszystko. Rano wstaję, idę do pracy, przygotowuję jedzenie, opiekuję się domem, rodziną. Z Tobą kończę dzień. To wszystko, co robimy, robimy dla Ciebie, dla Twojej chwały i na Twoją cześć i chwałę.
Jak się kogoś kocha, to się robi dla niego wiele różnych rzeczy. Po prostu.
List do Rzymian, pierwszy rozdział. Paweł pokazuje motywy swojej pracy. Dla chwały Jego imienia pozyskiwać pogan. Czyli praktycznie całe jego życie, które przyjął po nawróceniu, sprowadzało się do tego, że głosił wśród pogan, chciał ich no, zdobyć dla Królestwa Niebieskiego. Na czym będzie polegał rozwój naszej wiary? Bardzo biorąc pod uwagę te wszystkie punkty, o których mówiliśmy, będziemy w pewnym momencie zauważali, że czytamy Słowo Boże. Może tego wcześniej nie robiliśmy. Jeżeli zaczynamy to robić, nasza wiara na pewno będzie wzrastała dzięki temu. Odnawiamy decyzję przyjęcia Jezusa jako naszego Pana i Zbawiciela. Być może wcześniej nam to do głowy nie przychodziło. Myślę, że po czy rekolekcjach odnowy wiary, czy jakichkolwiek innych ewangelizacyjnych, gdzie taki akt dokonaliśmy, to będziemy sobie co jakiś czas przekonali, no przecież ja mogę codziennie przyjmować Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Zupełnie inaczej na pewno będziemy patrzyli na sprawę Eucharystii, już nie mówiąc o uczestnictwie w niej. No i na pewno będziemy z zainteresowaniem śledzili świadectwa, które do nas docierają. Sami być może będziemy świadczyli. Tak się zmieni nasze życie. Zaczniemy żyć wiarą. Ta wiara zacznie w nas dojrzewać, zacznie w nas pracować i zacznie nas uzdalniać do tego, żebyśmy tą wiarę doświadczali coraz mocniej i przekazywali ją innym.
Jeżeli jesteśmy w tym miejscu, to już myślę, że większość ma to doświadczenie.
I nie, że będziemy, po prostu tak żyjemy, tak robimy. To się dzieje w naszym życiu. Słuchamy świadectw, mówimy świadectwa, uczestniczymy we mszy świętej, wiemy, czym ona jest, znamy jej poszczególne etapy. Jesteśmy świadomi na Eucharystii tego, co się tam wydarza. Słowem Bożym na co dzień się żywimy, czytamy, słuchamy, próbujemy zapamiętać, próbujemy cytować. Więc te rzeczy się wydarzają, tylko one są tutaj jakby powtórzone przy okazji tego własnego rozwoju, w tym wypadku rozwoju wiary.
Ja myślę, że jeżeli by zapytał kogokolwiek na ulicy, czy jesteś katolikiem, być może większość by odpowiedziała, że tak. Natomiast jak wygląda twoja relacja z Panem Bogiem, to już by było pewne wahanie. Natomiast myślę, że na każdym etapie życia, nawet jeżeli my deklarujemy się jako chrześcijan, a co więcej katolików, to powinniśmy sobie te podstawowe prawdy przypominać. Często jest w dzisiejszym świecie takie zabieganie ludzi, którzy nie sięgają do słowa, Eucharystię traktują tak jako taki przykry obowiązek, więc myślę, że nasz przykład, czy wasz przykład waszego świadectwa życia powinien tym bardziej być taki świadomy, pełny, który będzie przekazywany innym.
Czytanie z listu do Rzymian, siódmy rozdział.
Siódmy rozdział mamy dzisiaj.
Ja mam zacząć?
Zacznij, Kasia.
Czyż nie jest wam wiadomo, bracia, mówię przecież do tych, co prawo znają, że prawo ma moc nad człowiekiem, dopóki on żyje? Podobnie też i kobieta zamężna związana jest na mocy prawa ze swoim mężem, jak długo on żyje. Gdy jednak mąż umrze, traci nad nią moc prawo męża. Dlatego to uchodzić będzie za cudzołożną, jeśli za życia swego męża współżyje z innym mężczyzną. Jeśli jednak umrze jej mąż, wolna jest od tego. Wolna jest od tego prawa, tak iż nie jest już cudzołożną, współżyjąc z innym mężczyzną. Tak i wy, bracia moi, dzięki ciału Chrystusa umarliście dla prawa, by złączyć się z innym, z tym, który powstał z martwych, byśmy zaczęli przynosić owoc Bogu. Jak długo bowiem wiedliśmy życie cielesne, grzeszne, namiętności wzbudzane przez prawo działały w naszych członkach, by owoc przynosić śmierci. Teraz zaś prawo straciło moc nad nami, gdy umarliśmy dla tego, co, otrzy- co trzymało nas w jarzmie, tak, że możemy pełnić służbę w nowości ducha, a nie według przestarzałej litery. Cóż więc powiemy? Czy prawo jest grzechem? Żadną miarą. Ale jedynie przez prawo zdobyłem znajomość grzechu. Nie wiedziałbym bowiem, co to jest pożądanie, gdyby prawo nie mówiło, nie pożądaj.
Z przykazania tego czerpiąc podnietę, grzech wzbudził we mnie wszelakie pożądanie, bo gdy nie ma prawa, grzech jest w stanie śmierci. Kiedyś i ja prowadziłem życie bez prawa, gdy jednak zjawiło się przykazanie, grzech ożył, ja zaś umarłem. I przekonałem się, że przykazanie, które miało prowadzić do życia, zawiodło mnie ku śmierci. Albowiem grzech, czerpiąc podnietę z przykazania, uwiódł mnie i przez nie zadał mi śmierć. Prawo samo jest bezsprzecznie święte, święte, sprawiedliwe i dobre jest też przykazanie. A więc to, co dobre, stało się dla mnie przyczyną śmierci? Żadną miarą, ale to właśnie grzech, by okazać się grzechem przez to, co dobre, sprowadził na mnie śmierć, aby przez związek z przykazaniem grzech ujawnił ogromną swą grzeszność.
Wiemy przecież, że prawo jest duchowe, a ja jestem cielesny, zaprzedany w niewolę grzechu. Nie rozumiem bowiem tego, co czynię, bo nie czynię tego, co chcę, ale to, czego nienawidzę, to właśnie czynię. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, to tym samym przyznaję prawu, że jest dobre. A zatem już ja, nie ja to czynię, ale mieszkający we mnie grzech. Jest, jestem bowiem świadom, że we mnie, to jest w moim ciele, nie mieszka dobro, bo łatwo przychodzi mi chcieć tego, co dobre, ale wykonać nie. Nie czynię bowiem zła, którego chcę, ale czynię właśnie zło, którego nie chcę. Jeśli zaś czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który we mnie mieszka. A zatem stwierdzam w sobie to prawo, że gdy chcę czynić dobro, narzuca mi się zło. Albowiem wewnętrzny człowiek we mnie ma upodobanie zgodnie, zgodne z prawem Bożym. W członkach zaś moich spostrzegam prawo inne, które toczy walkę z prawem mojego umysłu i bierze mnie w niewolę pod prawo grzechu mieszkającego w moich członkach. Nieszczęsny ja człowiek, któż mnie wyzwoli z ciała, co wiedzie ku tej śmierci. Dzięki niech będą Bogu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Tak więc umysłem służę prawu Bożemu, ciałem zaś prawo, prawu grzechu. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Jak dla mnie to strasznie taki zamotany jest ten siódmy rozdział, ale, ale no na pewno w tej ostatniej części, tam gdzie jest skłonność upadłej natury opisana, to odnajduje się, no bo postępując zgodnie z wolą Bożą, kierując się umysłem, mamy świadomość grzechu, mamy świadomość złych czynów, mamy świadomość odejścia od prawa, a pomimo tego dalej grzeszymy.
Filozoficzne.
Więc no, to się sprawdza na pewno u każdego człowieka.
Ech, przychodzi mi na myśl taki bardzo y, prosty przykład, to akurat <laughs> czas świąt też y, sam narzuca. Obżarstwo. Obżarstwo jest grzechem. Y, wiemy to z przykazań, tak? Też. I jak sobie to wytłumaczyć, że stół jest pełen jedzenia i nie jeść? I tak, rozum mówi nie jedz, a ciało sięga po kolejny kawałek ciasta czy kolejnego pieroga. No jest coś takiego. Albo wystarczy, że sobie postanowię, nie wiem, nie będę jeść słodyczy, albo nie będę oglądać seriali. I wtedy pokusa jest, robi się coraz większa, coraz potężniejsza, coraz bardziej nęcąca. No jest coś takiego. Jest takie, to się pojawia w naszym codziennym życiu, tylko może tego sobie nie nazywamy, albo staramy się tego nie zauważać.
No i ponosimy konsekwencje obżarstwa. Boli nas brzuch na przykład na, na następny dzień.
No dwa kilo do przodu.
Ale y, obżarstwo jako grzech, nie będziemy teraz obżarstwa omawiali, ale to jest, to jest, no tak, ale to jest wszystko sprawą pewnie indywidualną, bo co dla jednego jest y, posiłkiem, gdzie chce się najeść do pewnej sytości, dla, dla drugiego może już być obżarstwem.
No pijaństwo.
Y, więc musimy to wszystko rozeznawać, o czym będzie pewnie w kolejnych odcinkach też y, opowiedziane. Natomiast jest taka jedna rzecz, w momencie, która mi też tutaj właśnie utkwiła, w momencie, jeżeli ja pomyślę o wykonaniu czegoś dobrego, czyli moja myśl pójdzie w dobrą stronę, to z automatu od razu pojawia się pokusa, czyli zły już sobie gdzieś tam zauważył moją skłonność do, przynajmniej do chęci czynienia dobra i już podsuwa z drugiej strony pewne rzeczy, pewne pokusy, które mają mnie od tego dobra odwieść.
Jak czytam fragment, a zatem już nie ja to czynię, ale mieszkający we mnie grzech, to też zaraz mi stają przed oczami ludzie uzależnieni. Mam takie jakieś takie konotacje w głowie, że oni pewnie nie chcą tego robić, ale robią. Poprzez grzech, który w nich mieszka. Kiedyś powiedzieli tak i to się tak w nich zakorzeniło, że teraz nie, powie, nie potrafią powiedzieć nie. Ale pewnie nie chcieliby tego robić. Ale mieszkający grzech w nich to robi, czyni i prowadzi ich prostą drogą do śmierci.
Też tutaj prawo, czy pytanie padło, czy prawo jest grzechem, bo w momencie, gdy nie ma prawa, grzech jest w stanie śmierci. Ale to, to nie jest takie oczywiste, bo prawo, nazywając pewne rzeczy, czy regulując pewne rzeczy, pokazuje nam, że ta rzecz jest zła, to jest grzech. Tamta rzecz jest zła, to jest grzech. Więc mamy świadomość odczytywania czy rozpoznawania tego grzechu i nie możemy traktować prawa jako czegoś złego, bo wiadomo, że w momencie, jeżeli, znaczy złego w sensie takim, że jeżeli nawiązuje do tego, że nie ma prawa, grzech jest w stanie śmierci, czyli grzech umiera, ale to nie jest dobry kierunek. Oczywiście, jeżeli będziemy starali się żyć bez grzechu, będzie fajnie, natomiast prawo zawsze musi być uzupełniane miłością.
Więc y, tutaj też jest takie coś, jedno, hmm, przepraszam, tylko znajdę to. No właśnie, przykazanie, które miało prowadzić do życia, zawiodło mnie ku śmierci.
Tak.
Bo prawa, które, które są jak gdyby y, spisane, mają nas uchronić przed grzechem, czyli mają nas prowadzić do grzechu. Natomiast paradoksem jest to, że sprowadzają nas do śmierci, bo karą za grzech jest śmierć.
Coś ci się pomyliło, jak powiedziałeś. Sprowadza nas do grzechu prawo.
Prawo, yy, tak, ale to mi się nie pomyliło, tylko przeczytałem.
Coś takiego powiedziałeś. Albowiem grzech, czerpiąc podnietę z przykazania, uwiódł mnie i przez nie zadał mi śmierć. Ale grzech, czerpiąc podnietę z przykazania. Prawo samo jest bezsprzecznie święte. Święte, sprawiedliwe i dobre jest też przykazanie.
No, czytaj dalej.
A więc to, co dobre, stało się dla mnie przyczyną śmierci? Żadną miarą, ale to właśnie grzech, by okazać się grzechem przez to, co dobre, sprowadził na mnie śmierć, aby przez związek z przykazaniem grzech ujawnił ogromną swą grzeszność.
No, a wcześniej jeszcze, wersety wcześniej. Ja zaś umarłem i przekonałem się, że przykazanie, które miało prowadzić do życia, zawiodło mnie ku śmierci. Więc no, to jest pewna prawidłowość, bo jeżeli my odczytujemy prawo, nazywamy swoje grzechy, widzimy, że te grzechy prowadzą nas nie do życia, tylko do śmierci. Natomiast musimy poznać ten grzech, musimy sięgnąć tej śmierci, żeby wiedzieć, czym jest miłość, czym jest odkupienie i uwolnienie od tego.
Musimy?
Oczywiście, że tak. Każdy grzech, który w naszym życiu się pojawia, no musimy umieć go nazwać, bo na co byłby w tym momencie sakrament pokuty, jakbyś nie umiała nazwać swojego grzechu.
No, no dobrze, to okej, masz rację, tu rozumiem.
Więc poznanie tego grzechu prowadzi nas do wolności, bo my w sakramencie pokuty oddajemy te wszystkie grzechy Jezusowi i powracamy do życia ze śmierci.
Mhm. No tak, w tym wypadku masz rację. Zgodzę się z tobą.
I jeden z ostatnich wersetów. Dzięki niech będą Bogu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Tak więc umysłem służę prawu Bożemu, ciałem zaś prawu grzechu. I to jest rzeczywistość, którą każdy musi przyjąć. Dążymy do świętości, ale to nie znaczy, że nasze życie jest zawsze święte. Nasze życie jest pełne grzechu, jesteśmy grzeszni. Natomiast właśnie to, co wcześniej było jeszcze przeczytane, dzięki niech będą Bogu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego, bo przez Niego odzyskujemy tą wolność i On nas wyprowadza z niewoli śmierci, grzechu do życia.
Chwała Panu.
I to jest ta najwspanialsza wiadomość, która kończy dzisiejszy dzień, którą się z Wami żegnamy. Polecamy Was oczywiście w modlitwie.
Dzisiaj na Eucharystii siedzieliśmy w kaplicy Matki Boskiej Znaku i w towarzystwie dwóch archaniołów, Michała i Gabriela.
Gabriela.
I polecamy Was właśnie i opiece naszej Pani Niepokalanej, ale też opiece dwóch archaniołów. Niech Was strzegą, niech za Was walczą i niech przynoszą Wam same dobre wieści. Amen.
Amen.
Do zobaczenia. Z Bogiem.